Cześć! Ja jestem Anka i witam Cię w wirtualnym studio fitness. Gratuluję! Dotrwaliście! 6 dni wyzwania za nami. Dzisiaj już ostatni dzień. W nagrodę relaksacyjna joga. Hej! Naszą dzisiejszą praktykę rozpoczniemy w leżeniu na plecach. Złącz swoje wnętrza stóp, kolana na zewnątrz, wnętrza dłoni skierowane w niebo. Zamknij oczy i oddychaj spokojnie. Weź głęboki wdech i długi wydech. Jeszcze jeden wdech nosem i spokojny wydech ustami. Powtórz jeszcze raz. Oddychaj spokojnie. Z kolejnym wdechem przyciągnij swoje kolana do klatki. Tutaj robimy sobie krążenia w jedną stronę i w drugą. Powoli otwórz swoje oczy i przez kołyskę przejdziemy sobie do siadu skrzyżnego. Usiądź z wyprostowanymi plecami. Z wdechem unieś ręce wysoko w górę i z wydechem dłonie do klatki. Z kolejnym wdechem unieś ręce wysoko w górę i z wydechem skręt na prawą stronę. Z wdechem ręce w górę i z wydechem skręt w przeciwnym kierunku. Powtórz jeszcze raz, ale tym razem zostań dłużej. Z wdechem wyprostuj się jeszcze bardziej i z wydechem skręć mocniej. Powtórz jeszcze 2 razy. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę i z wydechem druga strona. Wdech, plecy proste, wydech, mocniejszy skręt. Powtórz jeszcze 2 razy. Z kolejnym wdechem unieś ręce wysoko w górę i z wydechem dłonie do klatki. Z kolejnym wdechem krążymy sobie nad garstkami i unosimy ręce w górę. Z wydechem dół. Powtórz jeszcze raz w Twoim tempie. Doskonale. Powoli przejdziemy sobie do pozycji 4 punktów. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Z wdechem otwórz swoją klatkę piersiową i z wydechem koci grzbiet. I jeszcze 2 razy Twoje własne tempo, ale nie spiesz się.
Doskonale. Z kolejnym wdechem podwiń palce stóp i podnieś kolana ponad matę. Wytrzymaj. Następnie rozluźnij. Z kolejnym wdechem biodra w górę i przejdziemy już sobie tutaj do psa. Uginamy raz prawe, raz lewe kolano. Głowa luźno. Barki daleko od uszu. Rób to, co czujesz. To jest twój pies. Doskonale. Powoli jeszcze raz spotykamy się powoli w psie. I małymi kroczkami przechodzimy sobie na początek maty. Rozluźnij głowę, barki. Kolana mogą być delikatnie ugięte. Możesz kołysać się z prawej na lewą stronę. Z kolejnym wdechem kręg po kręgu zroluj swój kręgosłup i powoli podnosimy się w górę. Doskonale. Z następnym wdechem unieś ręce wysoko w górę i z wydechem dłonie do klatki. Kolejny wdech, ręce w górę. Swoją lewą ręką złap prawy nadgarstek i mocno otwórz swoją prawą stronę. Super. Powoli zmieniamy stronę. Prawy nadgarstek łapie za lewy i mocno wyciągamy się w przeciwnym kierunku. Powoli wróć do centrum, otwórz swoją klatkę i dłonie do klatki. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę i z wydechem z plecami prostymi spłyń w dół. Wdech, długi kręgosłup i wydech, głowa do kolan. Z kolejnym wdechem przez plecy proste jeszcze raz unieś się wysoko w górę i z wydechem dłonie do klatki. Wdech, ręce w górę, wydech, plecy proste, głowa do kolan. Wdech, długi kręgosłup i wydech, głowa do kolan. Prawa noga daleko w tył. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę, high lunge. I powoli przechodzimy sobie do drugiego wojownika. Twoja prawa stopa jest pod kątem 90 stopni. Prawa noga wyprostowana. Zejdź nisko na nogach i spójrz przed siebie. I teraz z kolejnym wdechem unieś swoją lewą rękę, wyciągnij się mocno i z wydechem wróć do wojownika drugiego. Powtórz jeszcze 2 razy w twoim własnym tempie. Za trzecim razem zostań tutaj. Spójrz w niebo. Jeszcze jeden wdech i z wydechem wojownik drugi. Następnie odłóż swoją lewą rękę na lewe udo. Wyciągnij się mocno w prawą stronę. Spójrz w niebo.
Z kolejnym wdechem wróć do wojownika drugiego i z wydechem dłonie na matę. Lewa noga daleko w tył, kolana, klatka w stronę maty. Mała kobra, barki daleko od uszu. Powoli wróć przez kolana, przez pozycję dziecka do psa z głową w dół. Weź głęboki wdech i długi wydech. Złącz stopy. Z kolejnym wdechem prawa noga w górę i wydech, stopa między dłonie. Dołącz lewą nogę. Wdech, długi kręgosłup. Wydech, głowa do kolan. Z kolejnym wdechem unieś ręce wysoko w górę i z wydechem dłonie do klatki. Doskonale, druga strona. Wdech, ręce w górę i wydech dół. Długi kręgosłup i głowa do kolan. Druga strona, lewa noga daleko w tył. Podnieś się w górę, high lunge. Doskonale. Stopa pod kątem 90 stopni. Jesteś nisko na nogach i wojownik drugi. Z kolejnym wdechem prawa ręka daleko w tył. Otwórz swoją prawą stronę i z wydechem wróć do wojownika. Powtórz dwa razy twoje własne flow. Doskonale. Zostań tutaj. Spójrz w niebo, przytrzymaj. Z kolejnym wdechem wojownik drugi. Odłóż swoją prawą rękę na prawe udo i otwórz swoją lewą stronę. Z kolejnym wdechem jeszcze raz wojownik drugi i z wydechem dłonie na matę. Odłóż prawą nogę daleko w tył, kolana, klatka w stronę maty, mała kobra. I powoli jeszcze raz spotykamy się w psie. Weź głęboki wdech i długi wydech. Złącz stopy. Z kolejnym wdechem lewa noga w tył i z wydechem stopa między ręce. Dołóż drugą stopę, wdech, plecy proste, wydech, głowa do kolan. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Wdech góra i wydech spłyń w dół. Wdech, plecy proste i wydech, głowa do kolan. Prawa noga daleko w tył, z wdechem high lunge. Przytrzymaj i przejdź do wojownika drugiego. Tym razem wyprostuj swoją lewą nogę, mocno wychyl się w przód i pochyl się w dół. Przejdziemy sobie do Trikonasany. Spójrz w górę, otwórz swoją lewą stronę. Wytrzymaj, oddychaj spokojnie.
Powoli spójrz w dół, ugnij prawą nogę i przejdź jeszcze raz do wojownika drugiego. Z tego miejsca obydwie dłonie na matę i twoja vinyasa albo przez kolana, albo przez normalną chaturangę, psa z głową w górę albo kobrę. Spotykamy się w psie. Złącz nogi. Prawa noga w górę i stopa między dłonie. Dołącz lewą nogę. Wdech, długi kręgosłup. Wydech, głowa do kolan. Z kolejnym wdechem unieś się w górę i z wydechem dłonie do klatki. Doskonale, druga strona. Wdech, ręce w górę. Wydech, spłyń w dół. Wdech, długi kręgosłup. I wydech, głowa do kolan. Lewa noga daleko w tył. Unieś ręce w górę, high lunge. Przejdź do wojownika drugiego. Doskonale. Wyprostuj teraz prawą nogę. Wysuń się daleko w przód i spłyń w dół. Doskonale. Spójrz w górę, otwórz całą swoją lewą stronę i przytrzymaj. Powoli spójrz w dół, ugnij prawą nogę i przejdź jeszcze raz do wojownika drugiego. Z tego miejsca obydwie dłonie na matę i twoja vinyasa albo przez kolana, albo przez normalną chaturangę, psa z głową w górę albo kobrę. Spotykamy się w psie. Złącz stopy. Wdech, lewa noga w górę. Wydech, lewa stopa między dłonie. Prawa noga. Dołącz prawą nogę, wyprostuj się i jeszcze raz schyl się w stronę kolan. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę i z wydechem dłonie do klatki. Z kolejnym wdechem unieś ręce w górę i ręce w dół, wydech. Długi kręgosłup i jeszcze raz głowa do kolan. Prawa noga w tył, dołącz lewą nogę i powoli przechodzimy sobie do leżenia na macie. Wyciągnij nogi daleko w tył, złącz dłonie za plecami i z kolejnym wdechem unieś klatkę. Z kolejnym wdechem unieś się jeszcze mocniej, oddychaj spokojnie, wdech jeszcze wyżej i wydech, rozluźnij, oprzyj głowę na macie. Możesz poruszać biodrami w prawą, w lewą stronę, rozluźnij swoje ciało. I druga runda. I jeszcze raz zapleć dłonie za plecami, ale tym razem unieś nogi w górę. Przytrzymaj. Z wdechem możesz unieść się jeszcze troszkę wyżej.
Ostatni wdech, góra i wydech, rozluźnij doskonale biodra z jednej strony na drugą. Powoli przenieś dłonie obok klatki, odepchnij się od maty i spotykamy się w pozycji dziecka, głowa na macie. Tutaj wdech, wydech. Z kolejnym wdechem przejdź ostatni raz do psa z głową w dół. Barki daleko od uszu, biodra w stronę nieba. I malutkimi kroczkami przejdziemy sobie do pozycji malasany. Stopy na szerokość maty, łokciami odpychaj kolana, plecy wyprostowane. Jeszcze jeden wdech, wydech i powoli siadamy sobie na macie. Łączymy wnętrza stóp ze sobą, kolana na zewnątrz. Możesz złapać się za stopy. To jest taki motylek teraz. Możesz pobujać się troszkę kolanami. Doskonale. Następnie wyprostuj swoją prawą nogę. Stopa flex, z wdechem unieś ręce w górę. Obróć się w stronę prawej stopy i z wydechem głowa w stronę nogi. Oczywiście nie musisz chwytać za stopę, możesz chwycić wyżej. Nie musisz schodzić też tak nisko. To jest Twoja praktyka jogi. Oddychaj tutaj spokojnie, rozluźnij już swoje ciało, poczuj, jak rozciąga się cała Twoja prawa noga, plecy rozluźnione. Z kolejnym wdechem zroluj kręgosłup i oczywiście zmieniamy stronę. Teraz lewa stopa flex. Z wdechem unieś ręce w górę, skieruj się w stronę lewej nogi i z wydechem spłyń w dół. Oddychaj spokojnie. Jeszcze kilka oddechów. I powolutku, kręg po kręgu, zroluj swój kręgosłup. I powoli złącz stopy razem, złap za stopy, brzuch i uda cały czas są ze sobą połączone i powolutku przesuwaj się w przód. Głowa luźno, plecy luźno. Znajdź swój maksymalny punkt, zostań tutaj. Oddychaj spokojnie.
I powolutku z wdechem zroluj swój kręgosłup, rozluźnij bareczki, uśmiechnij się jeszcze raz do siebie i przez zrolowany kręgosłup przechodzimy sobie do leżenia. Na plecach przyciągnij obydwa kolana do klatki. I teraz wyprostuj swoją lewą nogę na macie, prawą nogę przenieś na lewą stronę. Możesz zamknąć oczy, postaraj się, aby obydwa barki znajdowały się na macie. Oddychaj spokojnie. Oczywiście wracamy do centrum i powoli zmieniamy stronę. Możesz mieć już zamknięte oczy. Uspokój swój oddech, wyrównaj go. I powoli z kolejnym wdechem jeszcze raz spotykamy się w centrum. Przyciągnij obydwa kolana do klatki piersiowej. Zrób kilka okrążeń w jedną, w drugą stronę. Z kolejnym wdechem głowa do kolan. Jesteś małą kulką teraz. Przytrzymaj i z wydechem rozluźnij. Wyciągnij swoje nogi na macie. Wnętrza dłoni skierowane w niebo. Oddychaj spokojnie. Rozluźnij całe ciało. Wdech i wydech. Długi wdech i rozluźniający wydech. Z kolejnym wdechem zroluj swoje ciało na jedną stronę. I nadal z zamkniętymi oczami bardzo powoli przejdź sobie do siadu skrzyżnego. Uśmiechnij się do siebie i z wdechem wyciągnij ręce w górę, z wydechem dłonie do klatki. Podziękuj sobie za praktykę i namaste. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę. Daj znać w komentarzu, jak się czujesz. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i do zobaczenia następnym razem. Cześć!